Cześć ciekawscy! Sukanek to polska youtuberka, która obecnie pośród mnóstwa twórców stawiających na rozrywkę sieci robi coś innego. Jeszcze niedawno to ona potrzebowała pomocy, a dziś stara się to robić dla innych. Jaka była jej droga? Jak wielka, ale i toksyczna przyjaźń z jednym z największych polskich twórców zaprowadziła ją do miejsca, w którym jest obecnie? Co musiała przeżyć, aby stać się wzorem walki o samego siebie? No i co ma wspólnego z Ianem Somerhalderem? Zostańcie z nami do końca, ale wcześniej nie zapomnijcie o subie naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. Obecnie Sukanek to dwudziestoczteroletnia dziewczyna mająca ponad pół miliona subskrypcji na YouTubie i ponad siedemset tysięcy obserwatorów na Instagramie. Na przestrzeni lat z twórcy posiadającego kanał typowo rozrywkowy stała się kimś, kto porusza niezwykle ważne i trudne tematy, stając się dla wielu mentorką. Jest autorką książki poruszającej mocno psychologiczne tematy i daje przykład, że można wyjść z ogromnych problemów i myśli prowadzących do samodestrukcji. Ale czy pamiętacie jej początki? Tak przy okazji, zanim przejdziemy dalej, sprawdźcie później nasz kanał dla Ciekawskich Shopping, gdzie znajdziecie okazje zakupowe inspirowane stylem sukanek. Jak kiedyś powiedziała, nie stawiała na karierę w sieci. YouTube był dla niej odskocznią od rzeczywistości, miejscem, gdzie szukała pocieszenia i rozrywki. Jako nieszczęśliwe dziecko z depresją nie wychodziła zbyt często z domu, wolała spędzać czas oglądając innych twórców na tej platformie, których choć nie znała, traktowała jak internetowych przyjaciół. Bieg zdarzeń i zamiłowanie do YouTube'a ze strony widza zaprowadziły ją tu, gdzie jest teraz. I już mówimy, jak to się stało. Justyna Suchanek przyszła na świat dwudziestego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Jako dziecko z rodzinnej miejscowości przeprowadziła się do Sosnowca, a później do Dąbrowy Górniczej. Jeszcze w gimnazjum zainteresowała się fotografią. Zaczęła chodzić na zajęcia z nią związaną i rozwijać swoje umiejętności. Okazało się, że jest w tym naprawdę dobra, więc wybór szkoły średniej padł na technikum, gdzie uczyła się na profilu fototechnik. To wtedy zobaczyła ogłoszenie, które było początkiem zmiany jej życia. Poszukiwano youtubera, więc Justyna bez większego namysłu wysłała zgłoszenie. Około osiemnastoletnia dziewczyna miała okazję zobaczyć bliżej kawałek świata twórców YouTube'a, a nawet okazało się, że wzbudziła wielką sympatię. W międzyczasie na potrzeby konkursu wymyśliła nawet content swojego kanału i dała mu nazwę Księga Zainteresowań. I choć nie udało się z sukcesem przejść dalej, tam poznała Karola Paciorka, znanego z kanału Lekko Stronniczy, i Marka Hoffmana, kryjącego się za nazwą Adbuster. Ten epizod na tyle dodał jej odwagi, że ośmieliła się zadebiutować na YouTubie od kuchni. I tak Księga Zainteresowań powstała wiosną dwa tysiące czternastego roku. Tam Justyna jako nowicjusz zamieszczała różne filmy, ale bez większego sukcesu. Jednak kilka miesięcy później poznała kogoś, kto zmienił w tej kwestii jej życie. I jak się okazało, prywatnie bardzo je skomplikował. Wiecie już, o kim mówimy? Niegdyś polski pingwin, czyli oczywiście Stuart Burton. Justyna całkiem przypadkowo zaprosiła Stuu na sesję zdjęciową. Sześć lat temu był on jednym z największych polskich youtuberów, co zresztą do dziś się nie zmieniło. Połączyła ich prawdziwa przyjaźń, a Justyna została wprowadzona w jego znajomości innych popularnych twórców świata internetu. I tak jak nie trudno się domyślić, to wtedy Sukanek zaczęła łapać wiatr w żagle i nabierać rozpędu jako rozpoznawany YouTube'owy twórca.
Publikowała głównie vlogi i treści typowo rozrywkowe, jak autorskie przeróbki znanych teledysków. I choć z perspektywy czasu wyznała, że z niektórych treści dziś się trochę wstydzi, powoli na jej kanale zaczęły przebijać się te tematy, które stały się jej siłą. Najpierw powstała seria Szczerze o, gdzie często podejmowała się kontrowersyjnych spraw, na przykład związanych z depresją i jej różnymi następstwami. W międzyczasie zmieniła się nazwa jej kanału na Sukanek, zmienił się także i content. Jak wyznała, to życie i własne przeżycia zweryfikowały to, co robiła w sieci. Kilkakrotnie znikała z YouTube'a, robiąc długie przerwy od nagrywania, by zająć się innymi projektami i swoim zdrowiem, które nie miało się najlepiej. To głównie właśnie dlatego ze Stuartem połączyła ją przyjaźń i wspólny język. Oboje mieli nieszczęśliwe dzieciństwo i zmagali się z tym, co działo się w ich głowach. Choć ta relacja była dla Justyny korzystna, ponieważ dzięki popularności Stuu dziś i ona jest rozpoznawalną osobą, a także przez chwilę była montażystą wideo pojawiających się w ramach projektu Teamu X, jak się okazało, wiele ją ta znajomość kosztowała. Jesienią zeszłego roku na jej kanale pojawił się film zatytułowany Koniec przyjaźni. Tam Justyna opowiedziała o kulisach niezwykle silnej więzi, która stała się dla niej toksyczna. Jak wyznała, nigdy razem nie byli w typowym związku, ale uzależnili się od siebie, szczególnie ona od niego. Był czas, że bardzo sobie wzajemnie pomagali, rozumiejąc nawzajem swoje problemy. A te były naprawdę wielkie. Między innymi Stuart wspierał ją po nieudanej próbie odebrania sobie życia, a ona była przy nim, gdy towarzyszyły mu napady lęków i dni, kiedy zupełnie stawał się wykluczony z życia. Film wywołał poruszenie z wielu powodów. Przede wszystkim ludzie usłyszeli, że wielu idoli młodych osób ma ogromne problemy, większe niż można byłoby przypuszczać. W materiale Sukanek zaznaczyła, że nie zamierza zaszkodzić Stuu i nie oczerniać go, ponieważ przyznała, że wiele złych rzeczy działo się z jej winy. Wyznała tam między innymi, że była tak niestabilna emocjonalnie, że dziwi się, że to przeżyła i że on też to przeżył. W filmie Sukanek prosiła też byłego przyjaciela, aby poszedł się leczyć, ponieważ ona to zrobiła i to jej pomogło. Ostatecznie po latach uwolniła się zarówno od trudnej relacji, jak i wielu własnych problemów. Wybrała leczenie, jak sama dziś podkreśla, dopiero wtedy zaczęła w końcu żyć. Już dawno zaczęła zagłębiać wiedzę psychologiczną, a w tym roku wydała swoją książkę Jak się nie zabić i nie zwariować. Na swoim kanale publikuje sporo ważnych i dotykających trudne tematy treści, między innymi uzależnienia od miłości, utratę bliskiej osoby i dlaczego warto żyć. Niestety materiały o tej tematyce często bywają blokowane, więc nie wszystko, co dla swoich widzów stworzyła Justyna, można dziś obejrzeć. Także na swoim Instagramie pokazuje w obszernych wpisach dużo wartości. Pragnie pomagać tym, którzy przechodzą trudne chwile. Justyna to bardzo empatyczna i wrażliwa osoba, co sprawia, że świetnie potrafi zrozumieć innych. Choć wielokrotnie myślała zakończyć swoje życie i nawet próbowała to zrobić, dziś jest z siebie dumna, szczęśliwa i w końcu żyje ze sobą w zgodzie. Niedawno spełniło się jej największe marzenie. Miała okazję osobiście porozmawiać z Ianem Somerhalderem, gwiazdorem Pamiętników Wampirów, który specjalnie dla niej poświęcił jej swój czas. Dla Justyny aktor jest definicją dobroci. Pomógł jej przetrwać najgorsze czasy i najgłębsze załamania, ponieważ wierzyła, że kiedyś też będzie tak dobra jak on. I dziś wie, że już nigdy w siebie nie zwątpi.
A wy jak ciekawscy, co sądzicie o Sukanek? Lubicie ją? Uważacie, że to, co robię, jest przydatne i faktycznie pomaga innym? Dajcie znać, bo my jak zawsze czekamy na wasze komentarze. Nie zapomnijcie też o subie naszego kanału, jeśli podobał się wam nasz film, podajcie go dalej. Do usłyszenia wkrótce, cześć!